Cześć! A dzisiaj pokażę Wam zupełnie coś innego na śniadanko, dlatego że kupiłam takie saszetki z tak zwaną szybką owsianką. Jest jakiś nowy smak, limitowana edycja powstała o smaku zimowej wanilii z cynamonem. Także powiem Wam, jestem bardzo ciekawa, bardzo lubię takie smaki, szczególnie jesienią i zimą. Także dam Wam znać, jak będzie smakować. Kiedyś w ogóle z tej firmy bardzo często kupowałam różne rzeczy, ale później jakoś tak przerzuciłam się bardziej na śniadania, jak mogliście zobaczyć, typu jajecznica albo po prostu tak zwane śniadania na słono, wytrawno. Ale jakoś dzisiaj mnie coś złapałam chęć na słodkie śniadanko i dzisiaj na razie jestem w domku, także mogę sobie po prostu zjeść coś, co wiadomo, nie zapełni mnie aż tak bardzo jak jajecznica i zawsze mogę coś dojeść, jak będę głodna. Więc dzisiaj takie mam śniadanko. I ogólnie wygląda to tak, jest po prostu to saszetka, którą się po prostu otwiera tutaj. I fajnie, bo wsypuje się całe to opakowanie, a później po prostu do tej saszetki wlewa się mleko do tej linii i praktycznie się zalewa do mikrofali na 2 minutki i śniadanko gotowe. Także zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No niestety zapachu nie poczujecie przez aparat, ale będziecie po prostu mogli zobaczyć, jak wygląda gotowe. I tak wygląda moje śniadanko. Powiem Wam, pachnie niesamowicie, bo cynamonowo. W ogóle można jeszcze dorzucić na przykład banana albo jabłko i wtedy po prostu będzie bardziej jeszcze pożywne. Ja dzisiaj spróbuję bez niczego, bez żadnych dodatków i zobaczymy, ile mnie będzie trzymać ta owsianka i jak długo będę najedzona. Ale następnym razem mogę pokombinować, na przykład jabłka dorzucić i też będzie, myślę, że też będzie całkiem dobrze smakować. No, co masz, Garfield, co? Wąchasz sobie, tak? Dyfuzor. Z każdej strony, tak? Odpowiada ci ten zapach.
No. Jakie zainteresowanie. No co ty masz? Co? Co ma ten kotek? Z każdej strony, tak? Powąchasz. No. Co ty masz? A. Tylko tego nie jedz, bo to nie jest do jedzenia, wiesz? Także nie kombinuj. No, co masz? Ładnie pachnie? Podoba ci się? Tak? O, nie mogę. Ej, nie liż tego, koteł. To nie jest do jedzenia. No, nie kombinuj. I będą orzechowo, cynamonowo, owsiane muffinki.
A tu Garfield mnie obserwuje, <laughs> jak jem. W ogóle śmiesznie, bo oczywiście znów jest na suszarce. Jak zwykle. O, jak sobie śpi słodko. Że taki mały słodziaczek. On lubi być bardzo wysoko. W ogóle teraz jest ciekawie, bo ta suszarka jest koło jego drapaka, także on po prostu może sobie wskakiwać. Może kiedyś mi się uda nagrać, jak to fajnie wygląda. O, teraz się myje. Także taki mały słodziaczek. No, także mam nadzieję, że kiedyś mi się uda nagrać, jak on skacze, bo naprawdę to super wygląda. <laughs> Chyba nie chcę być nagrywany. <laughs> O, co tam wypatrzyłeś? W ogóle śmiesznie było wczoraj, bo łapał muchę i wiadomo, jak wysoko poleciała, to nie mógł jej złapać i tak tylko łapkami wywijał. No ale już było za późno na nagrywanie, bo już później ta mucha odleciała, więc to była taka szybka akcja.
Cześć! A co to za kotek sobie tu siedzi? Co, Garfield? Jesteś w domku na swoim dużym drapaku, tak? No. A co to za kotek? Kto jest takim małym słodziakiem, co? No cześć, przywitasz się? No, daj łapkę, pionę. Czy nie? Cześć. Cześć.
Cześć. I dzisiaj mamy już 1 grudnia, więc zaczynamy otwierać kalendarz adwentowy. Jak widzicie, wszystkie moje torebeczki są w pudełku, dlatego że no niestety cały dzień mnie nie ma w domu, więc nie mogłabym sobie nigdzie tego ładnie rozłożyć, bo <laughs> wiadomo, Garfield by to zaatakował i zniszczył, więc no po prostu muszę sobie radzić tak, jak jest. W sumie mogłabym gdzieś pokombinować z jakąś wysoką półką, no ale praktycznie Garfield wszędzie <laughs> potrafi wejść.
Więc tak prezentuje się mój kalendarz i tak jak widzicie, mamy tu jedyneczkę. Nie wiem, czy mi się tak uda zrobić, mam nadzieję, że tak. I zaraz, tak jak widzicie, Garfield też bardzo zainteresowany otwieraniem kalendarza, tak? <laughs> I tak wygląda błyszczyk, który mi się trafił. On daje taki krystaliczny połysk, więc na pewno będzie fajnie go używać.